You can become a real human. Come to me, my son. I never bound you to the Grand Covenant like the other puppets because of Carlo's memories within you. I knew you had gone astray, you troublesome little puppet. Your freedom is not for you, but for Carlo. No father wants to resort to the lash, but there's no other way. If you can't bear those memories, I'll make you into a real human myself. After I lost you, my life was nothing but regret.
Siódmy raz, jak próbuję go pokonać. Tak, za każdym razem to mówię. Mam nadzieję, że teraz się w końcu go uda pokonać. Nadal nie wiem, jak działa ten ostateczny upgrade Egidy, bo trochę jest zgliczowany. Piszę trzymać, nie działa. Klikam, czasem działa, czasem nie. Więc nie wiem. Ale ta animacja jest piękna. A ja się znowu zamykam, bo trzeba się skupić. O, pewnie umrę na dwóch pierwszych atakach.
How dare you? You're just a puppet. Nothing more.
Oh, I forgot to introduce myself. I am Lilian, and I worship you.
Kocham ten atak. Ani razu jak był, nie udało mi się go uniknąć. No jak? Czemu on nie może prosto lecieć, tylko jakiś krzywy ruch robi? No nie wiem, uwzględniasz zakrzywienie ziemi? Co to ma być? Aha, aha, no super. Nie posraj się ty. No, koniec.
Now, Doctor, you can become a real human. Come to me, my son. I never bound you to the Grand Covenant like the other puppets because of Carlo's memories within you. I knew you had gone astray. Troublesome little puppet. Your freedom is not for you, but for Carlo. No one wants to resort to the lash, but there's no other way. If you can't find those memories, I'll make you into a real human myself. After I lost you, my life was full of nothing but regret.
To już ósmy raz, jak walczę z tym bossem i go rozwalam. W sensie pierwszą fazę. No nie razu się nie wywaliłem na pierwszym, żeby to sklaryfikować.
No, poza tym cały czas umieram tak w połowie drugiej. Chyba że mam niefarta sobie w pierwszych dwóch atakach. Mam nadzieję, że to się znowu nie powtórzy. A więc kontynuując, mam nadzieję, że tym razem się uda. Ósmy, tak już podejść. Chyba.
How dare you? You're just a puppet. Nothing more.
No, a nieraz do tego ataku nie uniknąłem. Nie wiem, jak go uniknąć.
I forgot to introduce myself.
Czekam do ostatniej chwili, to i tak mnie jakoś... O.
I am Miko
Ale to się da zblokować. O, o, tutaj. A i teraz nagle moja postać zaczęła coś ładować. Nie wiem, jak to działa. Strasznie ładana. Ta Egida. Oj. Oj. H. Trzymam, trzymam. To jest zwykły kręciołek. Oho. Kocham ataki. Znikąd, które wywalają mi pół HP. To jest moje ostatnie ścierniwo.
Maybe this is what real feels like.
Okej, with no. Dawaj, dawaj. I teraz garda. Oj, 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 oj. Fuck. Nine? Nie, to przycisk. To jest atak. To jest atak. Jedyne, co mnie teraz uratować może, to jego HP robiące się białe.
I will help you as much as I can.
O, kabum. Umrzyj! Let's go! Nie, nie, jak jest trzecia faza, to się posram. O. Co?
Were you going to destroy Carlo's heart?
Tego zakończenia się nie spodziewałem. No ale nie ma trzeciej fazy, więc <laughs> ja się cieszę. No. Żeby to umiera. O.
I'm sorry.
To koniec. Tylko który to ending teraz? To ja nie wiem. Ho. Co to? Czy oddałem ergo Sophie? Sophie? Czy
It's so good to see you.
była niebieskie włosy, ale sam zezgonowałem? Ho. Lies of P. Osiągnij zakończenie Lies of P.
Je t'ai rencontré simplement.
Prawa autorskie! O nie!
Tu n'as rien.
Muszę skipnąć.
I have a final report on the Krat experiment.
You certainly took your time, Paracelsus.
O. No nie no, Lies of P2.
Your findings?
I think we have a new brother. A new type of humanity, so to speak.
There are many forms of eternal life.
It's intriguing and worth further observation.
Noted. And we'll have to get his arm back anyway.
I'm counting on it. Expect another report at the next meeting. Paracelsus returning. Ah, and when I return, I will find her. For sure. Another key of ours. Dorothy.
To jest zapowiedź DLC. W sensie wiem, że jest jakieś DLC do Lies of P. A to to. Do hotelu wracam. Wiem, że tutaj kolejne trofeum jest. Za pianino tym razem. Rewanż z bossem. O. Marsz śmierci. No. Czemu mi się sama kamera rusza? Co jest? Już się naprawiło. Jest.
Jeszcze jakiś list. Kracki pianista. To była książka, już nie pamiętam, o co z nią chodziło, ale już jej tam nie ma, więc... Co się stało? Jeszcze pokój Geppetto i coś tam podobno ma być. Tu. Bo Geppetto jest dead. Jest coś. List niebieskiego motyla. Dziękuję za nowe życie. Trzeba nieco więcej czasu, by ludzie dowiedzieli się, że marionetka napędzana ergą może na nowo ożyć, stać się innym rodzajem człowieka. Dopóki tak się nie stanie, nie wracam do hotelu i zamierzam zostać tutaj. Kataklizm Kratu. O, historia niebieskiego motyla. Kataklizm Kratu dobiegł końca. Wciąż jeszcze jednak mierzymy się ze skutkami zespołu petryfikacji i działań marionetek. Proszę, proszę ulecz rany naszego ludu. W tobie zawdzięczamy wolność. Ogromnie ci za to dziękuję. Jestem ci wdzięczna za uwolnienie od sznurków, które mną kierowały. To jest mój portret, z którego już wyciągnąłem złote kłamstwo. Czy tą broń, ten taki patyk. To. O. Proszę bardzo. To co? To chyba na tyle. A jeszcze sprawdzę, czego mi w sumie brakuje.